Nauczę cię pokory i to już szybciej niż ci się wydaje. Tak o, nie kończą się żarty, wjeżdżam w niego, urywam mu ten lewacki łeb i plan na walkę jest bardzo prosty. Moja prawa ręka, pęka kapeli szczęka, a potem melanż Saska Kępa.
Chciałeś proch, to masz proch.
Jasiu, to chodź sobie od razu wyjaśnimy, wiesz. Twoją karierę przysypie piach zapomnienia, żebyś sobie kurwa zapamiętał to. A za ten brokat wariacie, to jak cię trafię w tej klatce, to bez kitu cię rozerwę.
To jest anielski.
By nie ci ochroniarze, to byś już kwiczał i przepraszał, rozumiesz to? Ja jestem Ziemowit Piast Kossakowski i będę twoim pogromcą, rozumiesz to?
Nie, przekonaj mnie, przekonaj mnie.
To nie poszło Ziemowit w tej walce. Moja głowa.
W najbliższych wyborach parlamentarnych ogłaszam swój start.
Wypierdalaj, kurwa.